Pisaliście mi, widzowie, że zasięgi mi spadły, a ja wam udowodnię, że wam nie spadły. Właśnie przygotowałem sobie listę filmów z wczoraj. To jest lista filmów, które wrzuciłem wczoraj. A więc pierwszy film ma brak wyświetleń. Tutaj drugi na liście film ma też brak wyświetleń. Trzeci i czwarty również ma brak wyświetleń. Sytuacja właśnie nieco inaczej z piątym filmem, który wrzuciłem wczoraj, tam również jest brak wyświetleń. Na szczęście w szóstym filmie również jest brak wyświetleń, co nam daje łącznie na wszystkich filmach, które wrzuciłem wczoraj, daje nam brak wyświetleń. I moim zdaniem to są naprawdę imponujące wyniki. Więc nie rozumiem, czego się czepiacie. Przecież jestem sławny.
Kto by pomyślał, że to wszystko wina PiSu. PiSu. Bo to kurwa wszystko to wina PiSu. Kto by pomyślał, że to wszystko jest wina PiSu. O co z tym chodzi? Tylko kapitan Żul wie, o co chodzi.
Tutaj takie tego.
Tylko kapitan Żul wie, o co z tym chodzi. Bo ja nie wiem, o co tu chodzi. Ludzie się mnie pytają, ilu mam znajomych. A ja mam bardzo dużo znajomych. No to jest mój kolega Budzik, mój znajomy odkurzacz, nazywa się Philips, bardzo się lubimy. Mam też dużo koleżanek, na przykład koleżanka Widelec, proszę bardzo. I kolega Pogrzebacz, dobrze w nosie grzebie.
Moi drodzy widzowie, jest 1:00 w nocy. Tam za drzwiami.
Coś tam stoi, moi drodzy widzowie.
Ja się tutaj schowam.
Zobaczcie, tam jest głowa. On już.
Dzięki, to ja. To ja, nikt inny. Zapraszam na mojego live'a o 16. Zobaczycie, co się tam stanie.
Krecha wleciała dzisiaj, jest bomba. Au, au, krecha, jest moc, będziemy lecieć do Marsa. Au, au, wszystko biało.
Oglądasz tego shorta, to jak chuj go oglądasz. Powiedz mi tu, już masz przełączyć albo najlepiej wyłączyć telefon i wziąć się do roboty. Dobrze słyszałeś, za robotę się weź. I jak tam, chłopie, wstałeś już? To do roboty. Szron trzeba ze szyby zeskrobać i przestań mi oglądać to wideo, weź się w końcu za robotę. Widzowie, zróbcie z tego virala, kurwa, yo.
Dostałem dzisiaj alert HWDP o gwałtownych burzach i dużych konfidentach. To jest moje ostrzeżenie do was, żebyście strzegli swojego nosa.
Mój drogi widzu, mam dla ciebie ważną wiadomość. No ja wiem, co ty zrobiłeś i wiem, że o mój Boże, tobie to już nic nie pomoże. O Boże, nic nie pomoże.
Byłem dzisiaj na składzie po chleb. Chleba nie mieli, więc wziąłem bułki. W dzisiejszym odcinku tanie sranie, chuj ci w banie. Takie przysłowie nowe na dzisiaj.
Dzisiaj poradnik, jak trzepać kasę na YouTubie. Tak, to jest bardzo proste. Objaśnię wam to w trzech krokach. Krok pierwszy.
Do widzenia.
Patrzcie, jaki jestem czarnoksiężnik z krainy ping-pongu. Zaraz będę rzucał czary, uwaga. Ale czary. Czary, mary, czary, mary, rzucam czary.
O mój Boże, jaka wielka pieczara, jaka wielka pieczarka. O kurwa, jaka wielka pieczarka. Jak moja łapa, taka wielka pieczarka. O mój Boże, jaka wielka pieczara. Taka wielka pieczara. Nigdy takiej nie widziałem.